Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą milczenia? Wiele osób zrezygnowało z przyszłości, straciło cenne możliwości, a nawet zrujnowało swoje marzenia, po prostu nie wiedząc, kiedy przestać mówić. Niezależnie od tego, czy w euforii dzielimy się wielkimi planami, czy w impulsywnej kłótni, często skłonni jesteśmy mówić więcej, niż to konieczne, nie rozważając konsekwencji. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy uczymy się opanowywać sztukę milczenia. Zenon z Kition, jeden z głównych filozofów stoickich, nauczał, że mamy dwa uszy i tylko jedne usta z jakiegoś powodu, powinniśmy słuchać dwa razy więcej, niż mówimy. W tym filmie zbadamy praktyki, które mogą pomóc Ci wzrastać i rozwijać się, często w milczeniu. Przed rozpoczęciem ważne jest, aby uznać, że ta treść dotarła do Ciebie dzięki komuś, kto przed Tobą subskrybował nasz kanał, polubił i skomentował. Dlatego, aby utrzymać ten strumień wiedzy, zrób to samo i poznaj znaczenie zachowania milczenia. Od narodzin zachęca się nas do wyrażania naszych myśli i uczuć. Nasze pierwsze bełkotania są świętowane, a my nieustannie jesteśmy zachęcani do mówienia. Rzadko jednak uczymy się, że milczenie również jest potężną formą komunikacji. Zachowanie milczenia może wiele powiedzieć o tym, kim jesteśmy, naszych intencjach oraz naszym szacunku dla innych i otoczenia, w którym się znajdujemy. W wielu przypadkach zdolność słuchania i obserwacji może być bardziej znacząca niż lawina słów. Kiedy mówimy za dużo, szczególnie bez wyraźnego celu, kończymy tracąc naszą wpływowość. Zamiast przekazywać autorytet i wiedzę, możemy w końcu zmniejszyć naszą wiarygodność i szacunek innych. Sekret prawdziwego rozwoju osobistego polega na zastąpieniu potrzeby mówienia pragnieniem słuchania. Stosowanie cnot stoickich, umiaru i mądrości w naszych interakcjach społecznych może znacząco przekształcić nasze relacje. Rozważmy historię dwóch sprzedawców, Carlosa i Alexa. Carlos to typ sprzedawcy, który mówi nieprzerwanie, oferując zniżki i promocje, nawet zanim zrozumie, czego klient naprawdę pragnie. Często traci prowizję, ponieważ klient odchodzi po tym, jak został zasypany informacjami. Z drugiej strony, Alex przyjmuje inne podejście. Woli uważnie słuchać potrzeb klienta, zanim zaproponuje jakąkolwiek ofertę. Ta umiejętność słuchania nie tylko pomaga Aleksowi lepiej zrozumieć klienta, ale także zamyka więcej sprzedaży, co skutkuje wyższą prowizją. Przykład Carlosa i Alexa ilustruje, jak milczenie i aktywne słuchanie mogą być potężnymi narzędziami w życiu zawodowym i osobistym. Uczenie się słuchania i refleksji przed mówieniem może poprawić Twoje interakcje i zwiększyć Twoją efektywność w różnych dziedzinach. Praktyka mówienia mniej i słuchania więcej to sposób na zastosowanie umiaru, który oznacza kontrolę nad naszymi impulsami i nadmiernymi reakcjami oraz mądrości, która pomaga podejmować bardziej świadome i odpowiednie decyzje.
Przyjmując to podejście, nie tylko poprawisz jakość swojej komunikacji, ale także przygotujesz się na ciągły i znaczący rozwój. Więc następnym razem, gdy poczujesz potrzebę wyrażenia siebie, pamiętaj, że często milczenie jest najlepszą drogą do osiągnięcia bardziej efektywnej i głębokiej komunikacji. Prawdziwa moc tkwi w zdolności słuchania i refleksji, a nie tylko w nieprzerwanym mówieniu. Alex jest przykładem sukcesu w sprzedaży, a jego przewaga polega na strategicznym podejściu. Podczas gdy inni sprzedawcy mogą spieszyć się z oferowaniem zniżek lub składaniem obietnic, Alex przyjmuje skuteczniejszą strategię, uważnie słucha i mówi w odpowiednim momencie. Zamiast przytłaczać klienta informacjami, zadaje przenikliwe pytania, aby głęboko zrozumieć, czego klient naprawdę potrzebuje. Ta umiejętność słuchania więcej i mówienia mniej pozwala Alexowi oferować dokładnie to, czego klient pragnie, co skutkuje większą sprzedażą i większym zadowoleniem klienta. Sztuka słuchania jest cenna nie tylko w sprzedaży, ale także w wielu aspektach życia. Aby to zobrazować, zastanów się nad momentami, w których straciłeś możliwości lub spowodowałeś problemy przez brak umiejętności kontrolowania impulsu mówienia. Zidentyfikowanie sytuacji, w których milczenie byłoby bardziej korzystne, może pomóc zrozumieć znaczenie umiarkowania w komunikacji. Stoicyzm, filozofia podkreślająca samorozwój i kontrolę umysłową, uczy nas znaczenia słuchania dwa razy więcej, niż mówimy. Mówiąc mniej, wzmacniamy swoją pozycję, podczas gdy nadmiar słów może nas osłabić. Na przykład, gdyby Carlos przyjął umiarkowanie, nie spieszyłby się z oferowaniem zniżek. Zamiast tego czekałby i oceniłby potrzeby klienta, zanim coś powie. Umiarkowanie działa jak pilot zdalnego sterowania dla naszych reakcji, pomagając unikać nadmiarów, zarówno w rozmowie, jak i w impulsywnych działaniach. Mądrość z kolei jest jak przewodnik, który orientuje nas co do odpowiedniego momentu na działanie lub mówienie. Alex doskonale to ilustruje, uważnie słuchając, zadając właściwe pytania i następnie oferując rozwiązania zgodne z potrzebami klienta. Wykorzystuje mądrość, aby rozpoznać odpowiedni moment na przedstawienie swoich ofert. Jedną z praktycznych technik poprawiających zdolność słuchania oraz stosowanie umiarkowania i mądrości jest kotwiczenie. Kotwiczenie to technika psychologiczna, która łączy bodźce zewnętrzne z wewnętrznymi reakcjami, pomagając formować i wzmacniać wzorce zachowań. Na przykład, jeśli boisz się karaluchów, usłyszenie słowa karaluch może natychmiast wywołać uczucie paniki z powodu utworzonego skojarzenia. Podobnie, pozytywne myśli, takie jak wyobrażenie sobie pysznej czekolady, mogą wywołać przyjemną reakcję. Zastosowanie kotwiczenia może pomóc w tworzeniu skojarzeń mentalnych, które sprzyjają milczeniu i refleksji zamiast impulsywnej reakcji.
Włączenie tych praktyk do codziennego życia może poprawić komunikację, zwiększyć efektywność w interakcjach i promować bardziej zrównoważony rozwój osobisty. Aby pielęgnować praktykę milczenia i poprawić swoją komunikację, skuteczną techniką jest wykorzystanie kotwic wizualnych lub fizycznych. Na przykład możesz umieścić dyskretną przypomnienie, takie jak zdanie mów mniej, na ekranie blokady swojego telefonu komórkowego lub nosić gumkę na nadgarstku. Za każdym razem, gdy natkniesz się na to przypomnienie, aktywuje ono skojarzenie między bodźcem a ideą pozostania w milczeniu. Z czasem i praktyką twój mózg zacznie łączyć te kotwice ze stanem spokoju i refleksji, co pomoże ci pamiętać, by więcej słuchać podczas rozmów. Przyjęcie milczenia jako potężnej formy komunikacji może znacząco zmienić twoje interakcje z innymi. Mówiąc mniej, twoje słowa mają tendencję do wywierania większego wpływu i są bardziej istotne. Ponadto, aktywne słuchanie pozwala ci więcej dowiedzieć się o innych i budować głębsze więzi. Pamiętaj, milczenie może być bardziej efektywną formą komunikacji niż puste słowa. Inną ważną praktyką jest unikanie dzielenia się swoimi planami i marzeniami przed ich zrealizowaniem. Wielu z nas ma nawyk ujawniania swoich zamiarów, na przykład rozpoczynania nowego projektu lub zmiany kariery, w nadziei na uzyskanie wsparcia lub potwierdzenia. Jednak badania pokazują, że nadmierne mówienie o naszych celach może być kontrproduktywne. Kiedy ujawniasz swoje plany, twój mózg może uwalniać dopaminę, neuroprzekaźnik związany z uczuciem satysfakcji. Może to sprawić, że poczujesz się tak dobrze, jakbyś już osiągnął cel, co zmniejsza twoją motywację do rzeczywistego działania. Ponadto, filozof stoicki Marek Aureliusz ostrzega nas przed niebezpieczeństwami polegania na opiniach innych. Ujawnienie swoich planów osobom niegodnym zaufania może prowadzić do krytyki, zniechęcenia, a nawet nieświadomego sabotażu. Takie reakcje mogą podważyć twoją pewność siebie i utrudnić twoje wysiłki. Dlatego, aby osiągnąć swoje cele, bardziej skuteczne jest zachowanie swoich planów dla siebie, dopóki nie będą bardziej rozwinięte. Skupienie się na podjęciu pierwszych kroków i pracy w milczeniu może być bardziej produktywne i mniej podatne na negatywne zewnętrzne wpływy. To pomaga zapewnić, że pozostaniesz zmotywowany i chroniony przed potencjalnymi zniechęceniami podczas dążenia do swoich celów. Często niepewność prowadzi nas do wątpliwości wobec samych siebie, co skutkuje zastępowaniem naszych projektów krytyką i negatywnymi opiniami innych. Ważne jest, aby uznać, że każdy znaczący postęp, w każdym miejscu, nieuchronnie napotka opór ze strony tych, którzy wolą pozostać w stagnacji. Kiedy decydujesz się zachować milczenie na temat swoich planów, utrzymujesz innych w niewiedzy na temat swoich intencji. To minimalizuje ryzyko sabotażu, ponieważ nikt nie może zaszkodzić temu, czego nie zna. Seneka, wielki filozof stoicki, podkreślał w swoich listach na temat przyjaźni znaczenie starannego wyboru osób, którym ujawnimy nasze marzenia.
Dla niego prawdziwy przyjaciel to ktoś, kto szczerze wspiera twój sukces i z kim możesz dzielić się swoimi planami bez obaw. Jednak nie każdy ma tę cechę, a nawet bliskie osoby mogą nie być gotowe, aby zaoferować potrzebne wsparcie. Dlatego kluczowe jest nauczenie się rozróżniania i zaufania tylko tym, którzy udowodnili, że są godni naszej ufności. Dzieląc się osiągnięciami i marzeniami, odczuwamy satysfakcję, ale należy to robić z rozwagą. Twoje zwycięstwa same się obronią, gdy się urzeczywistnią, a wtedy wszyscy będą mieli okazję uznać twój sukces. Dlatego rozsądnie jest ograniczyć dzielenie się swoimi celami do osób, które naprawdę pragną twojego dobra i wspierają twój rozwój. Przyjęcie stoickiej mądrości może dostarczyć wzbogacającej perspektywy na to, jak zarządzamy naszymi opiniami i reakcjami. Stoicyzm uczy nas znaczenia poszerzania naszego spojrzenia i unikania presji, aby zawsze odpowiadać lub angażować się w niepotrzebne dyskusje. Często jesteśmy kuszeni, aby komentować sprawy trywialne lub kontrowersyjne, takie jak wydarzenia z życia celebrytów czy bieżące debaty. Jednak stoicyzm sugeruje, że mądrzejsze jest wybranie milczenia, gdy nie mamy nic istotnego do dodania. Prawdziwa mądrość polega na uznaniu, że to, co dzieje się w życiu innych, błędy publicznych postaci i kontrowersje w mediach społecznościowych nie powinny pochłaniać naszej energii. Jeśli twoja opinia nie wnosi wartości do rozmowy lub nie przyczynia się do dobrostanu kogoś, nie ma potrzeby czuć się zobowiązanym do jej wyrażenia. Nauczenie się utrzymywania milczenia i mądrego wyboru, kiedy mówić, to praktyki, które mogą prowadzić do bardziej skoncentrowanego i zrównoważonego życia. Opinia jest osobistym i indywidualnym odzwierciedleniem, które nie zawsze przyczynia się do postępu społeczeństwa. Często jesteśmy skłaniani do wyrażania naszych opinii, aby potwierdzić swoją pozycję w debatach lub pokazać, że jesteśmy na bieżąco z aktualnymi wydarzeniami. Jednak często te opinie mają więcej wspólnego z pragnieniem integracji w rozmowach niż z autentycznym zainteresowaniem poruszaniem ważnych kwestii. Prawdziwa mądrość polega na uznaniu, że nie musimy uczestniczyć w każdej debacie czy rozmowie, która się pojawia. Zaangażuj się w sprawy, które naprawdę mają znaczenie i staraj się wnosić wkład, który może mieć istotny wpływ. Kiedy nie masz nic istotnego do zaoferowania, całkowicie akceptowalne jest wybieranie milczenia. Zdolność do zachowania milczenia może być potężnym i transformującym narzędziem. Unikaj powtarzania powszechnie znanych informacji. Wiele osób ma tendencję do podążania za automatycznym scenariuszem, powtarzając pomysły i opinie, które są już powszechne w różnych kontekstach, takich jak edukacja, środowisko pracy czy media społecznościowe. Powtarzanie tego, co już jest szeroko rozpowszechnione, może wydawać się sposobem na uczestnictwo w rozmowie, ale w rzeczywistości nie wnosi znaczącego wkładu.
To jak rzucanie wody do oceanu, nie robi różnicy, nie ma wpływu i nie oferuje nowych spostrzeżeń. Dziś często widzimy powtarzanie opinii bez kwestionowania, co często skutkuje echem już ustalonych idei, szczególnie w mediach społecznościowych. Wiele osób ogranicza się do reprodukcji tego, co przeczytali lub usłyszeli, nie przedstawiając oryginalnej czy osobistej perspektywy. To może stworzyć masę powierzchownej informacji, gdzie traci się okazję do zaoferowania czegoś autentycznego i wartościowego. Prawdziwy wpływ pochodzi z aktywnego poszukiwania wiedzy, formowania własnych opinii i wnoszenia czegoś nowego i znaczącego. Często godzimy się na podążanie za dominującymi opiniami i powtarzanie tego, co słyszymy od innych, co uniemożliwia nam eksplorację naszych własnych pomysłów i perspektyw. Pamiętaj, że wiedza jest cennym skarbem i nie powinna być jedynie powtarzana, ale głęboko zrozumiana i krytycznie przemyślana, aby formować opinie oparte na naszej własnej analizie i zrozumieniu. Jeśli chcesz uczestniczyć w rozmowach, które naprawdę mają znaczenie, ważne jest, aby unikać powtórzeń i skupić się na wnoszeniu czegoś nowego i istotnego do dyskusji. Wnoszenie innowacyjnych pomysłów i kwestionowanie konwencjonalnych myśli jest kluczowe, nawet jeśli oznacza to czekanie na odpowiedni moment, aby się wypowiedzieć. Prawdziwe uznanie nie pochodzi z ilości używanych słów, lecz z jakości i głębokości Twoich wkładów. Często szukamy potwierdzenia naszej obecności w rozmowie lub ilości, którą mówimy, ale może to prowadzić do powierzchownej komunikacji bez wpływu. Zamiast oceniać swoją wartość według głośności słów, nadaj znaczenie oferowaniu znaczących i istotnych pomysłów. Uznanie, że skuteczność komunikacji leży w jakości słów, a nie w ich ilości, to potężniejsza strategia. Bądź zamierzony i refleksyjny, wyrażając siebie, priorytetowo traktując jasność, substancję i autentyczność. Zamiast mówić tylko dla samego mówienia, skup się na wnoszeniu wartościowych wkładów, które naprawdę wzbogacą rozmowę. Aby być zapamiętanym i szanowanym za swoje słowa, unikaj powierzchowności i zawsze staraj się oferować coś, co naprawdę ma wpływ. Prawdziwe uznanie pochodzi z bycia komunikatorem, który ceni głębokość i istotność, a nie tylko ilość. Ostatecznie zrozumienie znaczenia milczenia to uznanie, że milczenie może być potężną formą komunikacji. Często mówienie mniej pozwala osiągnąć znacznie bardziej znaczące i wpływowe rezultaty. Jeśli podobał Ci się ten film i uważasz, że może pomóc innym zrozumieć znaczenie milczenia i znaczącej komunikacji, zasubskrybuj nasz kanał, polub film i podziel się nim z tymi, którzy mogą skorzystać z tego przesłania. Razem możemy przekształcić nasze rozmowy i nasze życie.